Witam Was, jestem Bartek. Dzisiaj na testy wpada Nokia 3310. Można powiedzieć, że to rozpakowanie, a także oczywiście późniejsza recenzja jest to taki powrót do przeszłości. Pierwszy raz w historii tego kanału tak naprawdę będę testował nie smartfon, a telefon komórkowy, czyli najnowsze wcielenie Nokii 3310 na rok 2017. Odświeżona wersja, natomiast myślę, że mimo wszystko pierwowzoru raczej nie uda się pokonać i Nokia 3310 w tej pierwszej generacji, w tym pierwszym wcieleniu na zawsze gdzieś tam w naszej pamięci pozostanie. Dzisiaj zapraszam Was na takie krótkie rozpakowania, także kilka takich chwil od razu spędzonych z tym urządzeniem od razu po jego rozpakowaniu. Jeśli chodzi o samo opakowanie, spodziewałem się tego, że będzie ono troszeczkę większe, natomiast na żywo to opakowanie jest zaskakująco małe, natomiast naprawdę bardzo ładnie wygląda. Z przodu mamy podobiznę urządzenia, mamy również nazwę tego telefonu i bardzo fajną grafikę z przodu i tutaj na pewno warto zaznaczyć to, że w wielu modelach Nokii parę lat temu te pudełka rzeczywiście się wyróżniały różnymi takimi grafikami, to wyglądało naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Co warto zaznaczyć, to to, że na lewej krawędzi pudełka mamy informację, że jest to Nokia 3310 i warto powiedzieć w tym wypadku, że wersja testowa, jaka do mnie trafiła, jest to wersja Dual SIM. Przejdźmy do tylnej części opakowania. Tutaj można powiedzieć, że mamy kilka takich najważniejszych aspektów, jeśli chodzi o Nokia 3310. Zaczynamy od góry, aparat główny, ponieważ przedniego aparatu tutaj nie mamy. 2 megapiksele. Co warto powiedzieć, to na pewno to, że został on wyposażony w diodę LED. Mamy również informację na temat baterii. Z tego co wiem, ma ona pojemność 1200 mAh. Jeśli chodzi tutaj o deklarowany czas przez producenta, ponad 22 godziny, jeśli chodzi o prowadzenie rozmów, a także ponad 25 dni, jeśli chodzi o czas czuwania. Mamy również informację o tym, że na pokładzie jest od razu zainstalowana gra Snake i tutaj na pewno z tego co widzę producent dość mocno podkreśla to, że rzeczywiście dostajemy tutaj na pokładzie Snake'a. Mamy również informację o Opera Store. Podejrzewam, że jest to jakiś swojego rodzaju sklep z aplikacjami, a także grami. Urządzenie jest wyposażone w radio FM. Mamy również obsługę kart microSD do pojemności 32 GB.
Urządzenie obsługuje również karty w standardzie microSIM. Mamy również w formie piktogramów przedstawione, co dostajemy tutaj w zestawie. Przechodzimy do rozpakowania, tak więc otwieramy opakowanie w tenże sposób, podnosimy wieko, naszym oczom ukazuje się 3310 zawinięta w taką klasyczną folię, jak kiedyś właśnie przychodziły do nas telefony komórkowe. To oczywiście bardzo ładnie szeleści. Z czego się cieszę, to to, że egzemplarz testowy przyszedł do mnie w takim kolorze, jak był pierwowzór tego smartfona i to już od razu można powiedzieć, że mi się spodobało. Mamy oczywiście przyciski, takie to jest, można powiedzieć, trochę już niecodzienne. Zaraz oczywiście sobie 3310 uruchomimy. Zobaczmy, co jeszcze mamy tutaj w zestawie. Podnosimy wieko. Oczywiście bateria, którą możemy wyciągnąć, to się już w dzisiejszych, można powiedzieć, smartfonach nie zdarza. Tutaj możemy baterię sobie wyciągnąć. Tak ona wygląda, tak jak mówiłem, 1200 mAh. Oprócz tego w zestawie dostajemy, co my tutaj dostajemy? Dostajemy ładowarkę, która jest klasyczna, jak to na Nokia przystało, czyli nie mamy tutaj żadnego kabelka USB, po prostu kabelek jest na stałe przytwierdzony do ładowarki. Tak ona tutaj wygląda. Dostajemy także taki bardzo prosty zestaw słuchawkowy, ale co ważne, Nokia 3310 z tego co widzę ma na pewno złącze jack, tak więc to jest na pewno dość fajna informacja. Zwykłe takie najprostsze pchełki, jeśli chodzi o słuchawki, nic specjalnego. No i ostatnia sprawa, którą tutaj dostajemy, jest to skrócona instrukcja obsługi. Przed pierwszym uruchomieniem tego urządzenia na pewno warto zadbać, aby bateria znalazła się w odpowiednim miejscu, tak więc należy ściągnąć tylną klapkę z tylnej części tego urządzenia. Zatrzaski trzymają naprawdę bardzo, bardzo pewnie, tak więc chwilę musimy się z tą klapką posiłować, aby odpowiednio umieścić baterię na miejscu. Po uruchomieniu Nokii 3310 wita nas tego typu ekran. Konfiguracja wstępna jest naprawdę bardzo prosta, ponieważ polega ona na wyborze języka, także ustawienia daty, a także godziny. Jeśli chodzi o takie moje pierwsze wrażenie po chwyceniu tego urządzenia do dłoni, to na pewno to, że jest ono naprawdę dość kompaktowe, jak to oczywiście przystało na dość prosty telefon komórkowy. Bardzo podoba mi się ta wersja kolorystyczna, co Wam podkreślałem, bo ona bezpośrednio nawiązuje do pierwszej Nokii 3310, właśnie jeśli chodzi o ten taki ciemnogranatowy, grafitowy kolor, a także białe dodatki, jeśli chodzi oczywiście tutaj o ramkę dookoła wyświetlacza, a także jeśli chodzi o przyciski alfanumeryczne, które wyglądają dosłownie bardzo, bardzo podobnie jak to było w pierwowzorze tego urządzenia. Już chciałem nawet powiedzieć smartfona, ale oczywiście mówimy tutaj o telefonie komórkowym. Mamy tutaj najprostszy aparat, możemy sobie wykonać jakieś tutaj zdjęcie testowe, piękne dźwięki, jak to było za starych czasów w Nokii. Wychodzimy sobie oczywiście przyciskiem kończenia połączenia, możemy przejść sobie Do menu. Tutaj jest oczywiście trochę opcji, ja Wam to na pewno przedstawię w recenzji tego urządzenia. Bardzo podobają mi się tutaj dźwięki klawiatury. Tak, to jest to, co było również za starych, dobrych czasów, jeśli chodzi oczywiście o urządzenia. Znów chciałem powiedzieć smartfony, jeśli chodzi o telefony komórkowe od Nokii. Tak więc jeśli chodzi o samą recenzję tego urządzenia, na pewno ona pojawi się całkiem szybko, ponieważ jest to zwykły telefon komórkowy, tak więc wydaje mi się, że uda mi się go w miarę szybko przetestować. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie nowej Nokii 3310, to wszystko piszcie śmiało w komentarzach poniżej. Jeśli to rozpakowanie Wam się spodobało, zostawcie koniecznie łapkę w górze. Natomiast ja się z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.